A, dobra. Już trochę mi lepiej. Nie wiem, co się stało. Gdzie ty jesteś?
O.
Ale co jest?
Ja tu.
Przecież ja źle się czułem ostatnio. Co ja zemdlałem? Jest ciemno.
Zbudowałem ci taki pozorny domek. Niepozorny z dirtu właściwie.
A tam co jest? Co zbudowałeś?
Sobie ja, ja sobie tam siedzę.
Ale nie, tam... Gdzie... Gdzie ty? A, ale tam, zobacz.
Łoś.
Co ty żeś tam zbudował?
No właściwie to nie ja. I jestem głodny.
Nie mam nic.
Czekaj, mam polędwicę. No.
Co to jest?
Co?
No to.
Kurna, sam nie wiem.
Brak jakiegoś samolotu. Dobra. Nieważne, weź te owce już. Musimy mieć jakąś wełnę na coś. Tu jest jakieś krzesło. Chyba spadło.
Ojej. Cholera, może tam pójdziemy, może ktoś tam przeżył.
Nie, ja nie chcę już mieć z nikim kontaktu. Dobra.
O. Po twoją nieobecność troszeczkę drewna nazbierałem, możemy coś zbudować. Chociaż nie za duże, ale zawsze będzie można się w tym czymś schronić.
Ja tutaj mam łóżko. Tylko że... Trzeba je... A, masz drewno, mówisz? Ja też mam jakieś tam drewno. Zrobię sobie tę skrzynię. To schowam rzeczy. Masz może jakieś kijki?
Czy mam kijki? Mam.
Pożyczyłbyś jednego? Czy dwa? Tam coś czerwonego jest. Ty.
Gdzie?
No tam było coś czerwonego. I ten zielony. Odejdź. A! Goni mnie!
Co ci? Ale co cię goni?
Szkielet mnie goni. Dasz, daj mi te... Aha. Już dałeś mi kijki, nie?
Chowaj się w domku.
Przynajmniej, żeby nam tu nie padało.
Ja wydo... wezmę trochę tutaj, wydobędę kamienie. Potrzebne nam.
Masz jakieś pochodnie może?
Nie mam pochodni.
Jest tu ciemno jak w jakiejś norze.
Właśnie wiem. Nic nie widzę, kopię po prostu na ślepo. O! Mam kamień.
Wykop go, to zrobię piecyk.
Piec? Jak... Trochę za mało. Gdzieś z dziewięć starczy.
Daj. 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 O, o. Dzięki.
Jeszcze. Chyba.
O, właśnie, nie starczy. Daj. O, dzięki. Jakby zrobić piec? Mm. Mhm.
Piecyk już robiliśmy.
Mhm. Jest. Na ślinę go zlepiłem, ale nieważne.
Ach, a gdzie jest twoje łóżko?
Przynajmniej będzie ciepło.
Masz łóżko?
Ja nie mam łóżka.
To ja ci dam wełnę i sobie zrobisz.
Chyba że miałbyś wełnę. Dzięki.
Jeszcze s- Chodź szybko, póki jest nam ciepło. Coś tu nam przecieka dach. No. To weź łóżko i chodź się prześpimy.
Nie, to trzeba oświetlić.
Ale przecież mamy piecyk.
Teraz mamy i pochodnie. Jeszcze nie mam łóżka. Poczekaj. No.
A, bo ja już się śpiący robię powoli.
Gotowe. Oby nas nic nie zaatakowało w nocy.
A!
Jest. O. Udało się.
Przestało padać.
Strasznie mnie plecy bolą.
Cóż za cud.
Słuchaj, strasznie dziwne rzeczy się tu dzieją. Nic nie rozumiem. Tam jakiś samolot się rozbił.
Nasz lewitujący domek.
Tam nasz dom lata.
Hmm.
Jakieś zielone potwory się namnażają. Wolę nie myśleć, czy czasami nie przeżywają teraz jakiegoś okresu godowego. Mam to gdzieś.
Może coś z tym zrobimy.
Nie, nie wiem co. Ja idę po drzewa.
Skąd to się cholera wszystko bierze? Skąd?
Ale burczy mi coś w brzuchu teraz. Brzuch mi nie daje spokoju. Może jakieś nasiona znajdziemy? Ja znalazłem jakieś nasiona. Przeszukałem trawy. Dobra, mam trochę brzozy.
Postawiłem jakieś dynie świecące, może odstraszą w nocy potwory.
W Halloween się bawisz?
Masz może kamyczek?
Jaki kamyk? Nie, ja...
No, zrobiłbym sobie siekierkę.
Tam mamy... U nas w domu mamy. Ja już się...
Mamy?
Ja już drewno.
O.
Ma, mamy kopalnię tam.
Cholera, nic już nie rozumiem. Żebyśmy się chociaż mogli dostać do domu. Naszego starego. Którego nam przyznano.
No. Ale już niestety.
Cholera.
Odebrano. Właściwie to nie jego nam przyznano, jak pamiętasz. Tylko domki z tyłu. Których nie było.
No, niestety. Ja już nic nie wiem. Spróbuję. Wcale nie ma kamienia.
Tam jest, na dole. Dość duże złoże tego kamienia.
No. Przynajmniej to. Hmm, cholera, muszę troszkę wykopać. Jak mi się uda, to to coś z majstr...
A! Niedobrze mi się robi. Z tego głodu.
Ale od czego? Hmm.
Masz coś do jedzenia?
Właśnie nic nie mam. Słuchaj, może czas na jakieś polowanko.
To byle szybko.
To dawaj szybko, bo ja też jestem głodny. Nie wiem, zjem cokolwiek, nawet, nawet coś surowego. O, o.
Ty też. Creeper.
Mam jakieś mięso po tych zielonych... Jakiś tam... Coś tam. Chcesz jedno?
A! Z nich nie było mięsa.
Nie z tych zielonych, tylko z tych, co chodzą.
Jest! Kurczak.
Owce. I to zielone coś.
Świnia! Jest! Nie, to owca. Czemu? Czemu tu nic nie ma do jedzenia? Czemu? Mam umrzeć z głodu?
Ja mam kurczaka.
Co ja takiego zrobiłem? Cholera. Nic już. Nie. To już nie ma sensu.
Nie wiem co. A ja skonstruuję może sierp i zrobimy pole.
<sighs> To jest nawet dobry pomysł. Mielibyśmy wyżywienie.
To ja na początku wezmę przy tym źródle wody. Ale zjem sobie kurczaka. Ja... Ha.
Znalazłem jakąś śliczną polanę, która jest cała zielona.
A tu jest glina.
Słuchaj, to jest dobre miejsce na dom. Dużo zwierząt, dużo jedzenia, dużo wszystkiego.
Nie, ja tą glinę zostawiam na razie.
Strasznie dużo owiec. Mam jedzenie! Słuchaj.
Ja się już trochę najadłem tym kurczakiem, ale też dobrze, że masz.
Dobrze tak czasami popolować. Kiedyś było dużo lepiej. Chodziło się do sklepu, kupowało, nic nie trzeba było polować. Teraz, gdy jesteśmy sami na tej pierdzielonej wyspie, są same problemy.
Cóż, musimy się chyba przyzwyczaić do tego. Ja zasadziłem zboże.
Ale chciałbym przynajmniej mieć dobre warunki.
Jeszcze przeszukam te trawy. Jest. Dobrze wypatrzyłem.
Piękne jezioro. Takie polany to ja dawno nie widziałem.
Ech, jesteśmy tacy przebici.
Mm. I to już niezależnie od nas zmieniamy miejsce zamieszkania.
Ta. Tylko kto tym steruje? Za cholerę.
Może pilot statku?
Pilot statku. My byliśmy pilotem statku. A właściwie ty byłeś kapitanem. A, chodzi ci o samolot.
Pilot statku. Czyli że i statek, i pilot. Tu nikogo nie ma na tym s- w tym samolocie.
A. Ale poszukaj, może są jakieś notatki, może jakieś zapisy, może czarna skrzynia, chociaż nie, nawet nie, nie umielibyśmy jej otworzyć.
Nie, tu jest pożar. Stąd uciekam. Nie, stąd jest za wysoko, zabiję się, jak skoczę.
Cholera. Wcześniej tu polew, teraz tu jakiś się rozpieprzył. Same złe rzeczy. Wiesz co? Zgubiłem się.
Aha, ja sobie tu chwilkę odpocznę. A, już sobie odpocząłem.
Ech, co robisz?
Tu nie wiem, ale coś grzaska tu ziemia. A!